Alpha V jeden zero czternaście i jeden zero trzynaście. Historia wersji. Alpha V jeden zero czternaście. Do gry trafia jukebox i płyty muzyczne. Można wreszcie poczuć klimat przy ognisku z C czterysta osiemnaście. Kurczak stał się pierwszym pasywnym mobem składającym jajka, którymi dało się rzucać jak śnieżkami. Dodano wagoniki ze skrzynką i piecem, czyli pierwsze automatyczne transporty. Kaktusy zaczęły rosnąć, dzięki temu można było tworzyć pierwsze ich farmy. Strzały robi się teraz z krzemienia zamiast żelaza. Mniej bólu, więcej walki. Poprawiono teksturę krowy, a slimy zaczęły pojawiać się jak dziś, tylko w określonych chunkach. Ulepszono generację drzew i łąk z kwiatami. Dodano też pierwsze ambienty. Naprawiono błąd z literą M w menu. Jeśli lubisz takie podróże w czasie po Minecrafcie, to zasubskrybuj. Zbieramy archiwum wersję po wersji. Cofnijmy się teraz o krok. Alpha V jeden zero trzynaście to wersja pełna poprawek. Przywrócono teksty splash na ekranie tytułowym, z nowymi dodatkowymi hasłami. Naprawiono błąd z ręką na F pięć, która blokowała się podczas ruchu. Slimy dostały nową teksturę, są mniej kwadratowe, a bardziej rozmazane. Subskrybuj RedCore Scout, jeśli chcesz ze mną dotrzeć aż do pełnego wydania gry. To dopiero początek.